Widziałam ostatnio na grupie, jak wrzuciłeś filmik z rocznicą współpracy z podopiecznym. Jak wy to zapamiętujecie?
Madzia pamięta? Madzia dba o wszystkie rzeczy, jeżeli chodzi o rozliczenia w naszym studio, o grafik w naszym studio, o organizację w naszym studio, więc to jest cały mózg tego procesu. No i za chwilę w ogóle będzie aplikacja, która całkowicie już Madzie odciąży. I teraz pamiętam, jak dziś, kiedyś jak jeszcze miałem mniejszą ilość podopiecznych, piętnaście dwadzieścia osób, no to notowałem to na kartce papieru. I miałem datę urodzenia, miałem datę przystąpienia do teamu, czyli data rozpoczęcia współpracy. I trzecia rzecz, taka spersonalizowana, to czym dany podopieczny się interesuje. I robiliśmy właśnie takie indywidualne prezenty, trochę śmieszne, bo na przykład Basia, moja podopieczna, miała okulary, to kupiliśmy jej ścierkę, ściereczkę do okularów. Drugi podopieczny, Paweł, który jest już z nami ponad dziesięć lat, miał urodziny, to kupiliśmy mu na przykład opaskę Kobe sześć dziewięć. Dlaczego sześć dziewięć, nie pytaj? <laughs>
Nie pytam. A Basia dostała z napisem Reska?
Tak. Chyba tak. Z tego co pamiętam, to tak. No i widzicie, właśnie dzięki temu, że pamiętaliśmy o ich urodzinach, dzięki temu, że pamiętaliśmy o tej rocznicy współpracy, no to budowaliśmy z takimi osobami relacje. Nawet później z czasem właśnie zaczęliśmy organizować obozy, jakieś integracje, żeby ta relacja była lepsza, no bo dzięki temu będzie współpraca lepsza. Tylko pamiętajcie, że musicie postawić granice, bo nie możecie później indywidualnie umawiać się na przykład z podopiecznymi na kawę, na piwko, na imprezę, no bo wtedy tracicie, i to już wcześniej Wam nagrywaliśmy, tracicie w ich oczach jako ekspert, dlatego tego bym nie robił, ale jeżeli chcecie budować z nimi relacje i polecam, no to całe grono musi iść, czyli w kupie siła za przeproszeniem, całe grono podopiecznych idzie, organizujecie jakiś event, niech oni zapraszają swoje rodziny, no i możecie jak najbardziej się z nimi integrować, ale mówię, granica musi, musi być zachowana. I coś jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie tych prezentów. Jeżeli chodzi o prezenty, to teraz zobaczcie, sami możecie sobie odpowiedzieć na pytanie. Jeżeli mielibyście dzisiaj urodziny i dostajecie prezent, gdzie nawet się tego nie spodziewacie, że ta osoba, czyli jako trener jeszcze pamięta o tym wydarzeniu, a wy się tego nie spodziewacie, no to jest takie coś, o fajnie, bo najbliżsi jednak pamiętają, czyli rodzina pamięta, a jeszcze jak trener zacznie tego pilnować i też będzie pamiętał, no to wiadomo, że no to jest fajne, to jest myślę takie miłe i to powinno być, to powinno być najważniejsze.
No miłe.
I tak samo jeżeli chodzi o powiedzmy rocznicę współpracy, też jest bardzo istotne, Żeby o tym pamiętać, zobaczcie, że wszystkie najlepsze firmy pamiętają o Was. Jeżeli powiedzmy gdzieś wypełniacie jakiś kwestionariusz, podajecie datę urodzenia i później jeżeli macie urodziny, dostajecie na przykład es em es a, że w dniu Twoich urodzin jest pięć, dziesięć, piętnaście, piętnaście procent zniżki. No i to też jest, myślę, że takie, takie fajne. Podopiecznym oczywiście nie róbcie czegoś takiego, że dajecie zniżkę na cokolwiek, tylko <laughs> tak, tylko po prostu właśnie dajcie jakiś drobny, drobny prezent, żeby, no, żeby się po prostu ucieszyli.
O tym już był odcinek. <laughs> No, najważniejszy jest gest.
Gest i pamięć, tak. Tutaj wszyscy nam przeszkadzają, bo akurat kończą trening. Gest i pamięć. I teraz chciałbym nawiązać jeszcze do tego, co powiedziałem wcześniej, że Madzia zajmuje się wszystkimi rozliczeniami w studio. No to, moi drodzy, właśnie ze względu na to, że tego jest bardzo dużo, że chcemy mieć wszystko pod kontrolą, że chcemy widzieć z miesiąca na miesiąc, czy się rozwijamy, no to powstał pomysł, żeby stworzyć aplikację. Dlatego aplikacja, myślę, że zmieni całkowicie, zautomatyzuje całkowicie te wszystkie procesy i będzie nam dużo łatwiej zarządzać takim miejscem jak to. I tak samo dla Was myślę, że to może być duża, duża zmiana, no bo będziecie mieć wszystko w jednym miejscu, czyli właśnie grafik dla trenerów, rozliczenia, y, okresy i ważność pakietu, y, czy to nawet diagnostykę, czy nawet jakieś szkolenia, więc
Dane o podopiecznym, zdjęcia, filmiki.
dokładnie. I podopieczny też będzie miał tą aplikację w telefonie, więc komunikator, więc wszystko w jednym miejscu. Myślę, że pełna profeska.
Po prostu jeden jakby produkt do zarządzania całym studiem.
Mhm.
I myślę, że trenerzy też znajdą tam dla siebie, nawet jeśli nie mają studia, no to i tak trzeba zarządzać jakoś podopiecznymi i tak dalej, nie?
Tak, żeby nie było czegoś takiego, że tylko i wyłącznie działacie z podopiecznymi na sali treningowej i później tak naprawdę wychodzi ze studio i cisza, czyli wychodząc ze studio drzwi się zamykają i nie macie z nim kontaktu. To po to będzie aplikacja właśnie, żeby ten kontakt był, ale żeby był kontakt w miarę możliwości, żeby też nie był za mocny, żeby nie poszło to w drugą stronę właśnie, że później z podopiecznymi chodzicie na imprezy bądź na kawkę. No nie, tak jak Wam powiedzieliśmy, że trzeba jednak znaleźć, znaleźć tą granicę. Więc od nas to tyle. Pamiętajcie, żeby pamiętać o urodzinach swoich podopiecznych, róbcie im niespodzianki, sprawiajcie im radość i na pewno, na pewno to docenią i efekty Waszej współpracy i przede wszystkim relacja Waszej współpracy będzie dużo, dużo lepsza. Więc dziękujemy bardzo za pytanie i serdecznie pozdrawiamy.